Egipcie zrobi pan z tysiące.
Dzisiaj? Kiedy pan był ostatnio?
Wątpię.
Proszę pani, proszę pani, nie pani nie powie, kiedy było, kiedy oglądałem ostatnio taką debatę. Ona, ona odbyła, teraz proszę pani, wbrew tego, co świat chce po, e, straszyć ludzi od, od rządu muzułmańskiego w, w Egipcie, Egipt nigdy nie miał tak demokratyczne, tak wolne, wolne słowo jak teraz.
Gdzież tam się morduje chrześcijan.
Bractwo muzułmańskie, ekstra.
Ja, ja, ja żyję, ja żyję tym na co dzień. Ja to żyję tam, proszę pani, ja to wiem. Akurat z tym to jest pani może mówić o, o Turcji co chce, bo ja nie wiem, choć, choć wierzę, że i są i dobrzy, ale Egipt to jest moja specjalność. Teraz naj, naj, najlepszy okres wolności słowa i wszyscy mówią naprawdę, co oni chcą. Nareszcie żyją na to, mimo, mimo nacisków strasznych e, przeciwko nich. E, e, mm, zapomnijmy o wojnie krzyżowej, albo nie, nie że krzyż, krzyż, e, księża pedofili czy seksualne te problemy.
Nie, nie mówię, jak postrzegany był Kościół dzisiaj.
Ja, ja dla mnie...
Jeśli ktoś tak postrzega Kościół, to dyskusji nie ma. To nie dotyczy pana.
Ja właśnie, ja, ja chciałem powiedzieć...
Nie dotyczy pana, nie dotyczy pana. To był to do, do, dodatek.
Tak, właśnie chciałem powiedzieć, że ja o tym nie będę mówił, ja, to nie jest moje.
Ja bym bardzo chciał i mniej bym się bał, gdyby e, jakby całość postrzegana w takiej pigułce przeze mnie, laika, człowieka telewizji, zwykłego, nie bardzo kumatego. Ja bym chciał, żeby islam był ułożony według pana myślenia. Okej.
Powiem panu tak, przepraszam, że panu wchodzę w słowo, bardzo przepraszam, że pana wchodzę w słowo, nie mam takiego zwyczaju, ale powiem panu tak, to nie jest islam mojego myślenia.
Ale tak nie ma.
To jest islam. Kiedy ja mówię, ja mówię, ja mówię wersetami Koranu, ja mówię wersetami Koranu, proszę pana.
Coś podobnego. Papieża islamu widzę, no.
Natomiast e, teraz, tak samo, co zacząłem też chyba pan był spóźniony. Niestety my mamy taki świat teraz, że dla, dla obcokraj, dla, dla, dla muzułmanów, powiedzmy, oczywiście nie dla wszystkich, jak mówię dla muzułmanów, to nie mówię o wszystkich, jak mówię dla chrześcijan, to też nie mówię o wszystkich. E, dla, dla naszego świata tam, tak podstawiony, że każdy chrześcijanin, albo każdy Europejczyk, albo każdy biały, to jest Bush. A tutaj przedstawiony, że każdy muzułmanin, każdy ciemny to jest Bin Laden. Prawda? Oczywiście ja nie mówię wszyscy, jeszcze raz powtórzę, oczywiście ogólnie. Czyja to wina? Proszę pana, ja osobiście siedziałem, ale to było akurat z dziesięć lat temu i był wykład. I pani mi pytała, zadała mi pytanie, skoro islam jest taki piękny, jak pan przedstawił, to dlaczego wszystkie, gru- wszystkie grupy terrorystyczne wychodzą od islamu? No mówię, super. Zanim odpowiem, proszę mi wymienić grupy terrorystyczne. Ona mówi Al-Kaida. Ja mówię jeden. Ona cicho. Ja mówię talibowie. Ja, do, ja dodaję.
Ja mogę, ja, ja mogę pani, pani pomóc kilku, prawda? Są. Ja nie mówię, że nie ma. Ja mogę pani pomóc, ale chodzi o to, że pani osądzała nawet nie znając jak tylko jedno. To jest, prawda jest taka, że to nie świat islamu. Na, na
Pytanie trochę inaczej brzmi dzisiaj, wie pan? To jest pytanie, który z terrorystów nie był islamistą, czy też muzułmaninem?
Co?
Tak brzmi pytanie.
Ja powiem panu, ja powiem panu. E, ten terrorysta, który prowadził i zabił trzy miliony Irakijczyków w ciągu, w ciągu półtora roku.
Pani sobie za to postawi.
Nie uważa pan, że to jest terrorysta Bush? E, ten, ten terrorysta, który w, w Norwegii, który zabił, proszę pani, on zabił trzy miliony w ciągu półtora roku.
Dobrze, ale my już jesteśmy w zupełnie innej dyskusji.
Sam Saddam Hussein, sam Saddam Hussein trzydzieści lat, trzydzieści lat on za, osądzony za kilkadziesiąt, a ci półtora roku trzy miliony. W każdym razie, a w Norwegii, a w, no, a w Norwegii, a w Norwegii, który
No pani doktor, pani docent tutaj, bo chyba coś o czym innym mówimy, no ale...
Zaraz.
zabił siedemdziesiąt sześć osób, to nie, to nie był muzułmanin.
O czym innym mówimy, zdaje się.
No to to samo, przepraszam.
A, a, a w Ohio, proszę pana, a w Ohio w dziewięćdziesiątym drugim też nie.
Nie, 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 przepraszam, że ci przerywam, przepraszam, że ci przerywam, kolega. To jest Holandia, nie? sto siedemdziesiąt sześć osób. Czy mogę powiedzieć, że to jest przeklęty, przepraszam, chrześcijanin? Że on jest chrześcijanin, bo on jest zabił.
Nie, to nie chrześcijaństwo.
Norwegii.
Mówimy z Norwegii.
Proszę Państwa, ale faks, faks.
Nie może powiedzieć mi, że to jest chrześcijan, tylko mówimy, że to jest człowiek nienormalny zabił. A tutaj człowiek, jakiś morderca albo jakiś e, psychicznie chory, od razu, bo ma wyznanie muzułmańskie, wszyscy muzułmanie są niedobrzy. Jest
Przepraszam
A, a nie, to ja, ja
taka zasada w
bardzo.
jeszcze tylko,
No ten sposób
Europie, czy chcemy, czy
tylko jedno.
Zaraz, czy
nie chcemy.
rozumowania mnie przeraża.
leci z nami pilot?
Tak.
Przepraszam.
Pani docent, prosimy bardzo.
Bo wie pani,